Krzysztof Kolany, analityk bankier.pl. W dzisiejszym wykresie tygodnia chciałbym Państwu pokazać, jak zmieniała się ostatnio suma bilansowa Rezerwy Federalnej. Otóż przez ostatnie 2 miesiące Fed wrócił do powiększania swojej sumy bilansowej, co w przeszłości było określane mianem ilościowego poluzowania polityki monetarnej, czyli w skrócie QE lub po prostu drukowanie pieniędzy. Przez te 2 miesiące Fed zwiększył stan swojego bilansu, a zarazem rezerwy banków komercyjnych o niebagatelną kwotę 278 miliardów dolarów. Choć publicznie prezes Jerome Powell zarzeka się, że to nie jest żadne QE, że to nie jest powrót do luzowania polityki monetarnej, to w praktyce jest to właśnie ilościowe poluzowanie i zwiększenie ilości gotówki w systemie bankowym. Oficjalnym powodem wznowienia QE, które nie jest QE, było chęć utrzymania w ryzach stopy funduszy federalnych, z czym bywały w ostatnich tygodniach pewne problemy. Jeśli tak jest, to oznacza, że Fed stracił kontrolę w pewnym sensie stracił kontrolę nad stopami procentowymi i aby utrzymać je w ryzach, musiał uciec się do QE.